Siema mordy, z tej strony Uki, witam was na kolejnym odcinku z Timber Championa. Ze mną znów jest ponownie Milik, przywitaj się serdecznie.
Witam was.
A w dzisiejszym materiale przedstawię Hell Update i wracamy z aktywnością co tydzień, co 5 dni filmiki wreszcie.
No to dodali Hellworld, jedno nowe jajko, 7 nowych petów, 3 nowe drzewa, 3 nowe siekiery, jest nowy tier Galaxy. Teraz możecie sobie robić boosty, jest jakby taka arena specjalna, więcej petów do tradowania, event 2023 się skończył, jedna nowa aura, jeden nowy kod, naprawili bugi więcej.
Tak ten kod się nazywa, widzowie.
Chyba Hell.
<laughs> Tak się ten kod nazywa. Wchodzimy w aury, widzowie, i mamy tutaj aktualnie nową aurę, czyli Hell Aura. Tak, tak.
Człowieku, ja nawet nie mam tej aury poprzedniej, <laughs> więc
Ja losowo wpisywałem 0.
nie będzie mnie stać. <laughs> Nie brakuje mi 30.
Co ci brakuje 30? Czy ja źle Co? Czekaj.
No bo nie miałem tej poprzedniej.
Nie było, nic nie było, mogłeś wcześniej mówić. Tak, tak.
Człowieku, ja nawet nie mam tej aury poprzedniej, <laughs> więc nie mam tej aury poprzedniej. Nie mam tej poprzedniej. No przecież ci powiedziałem, <laughs> specjalnie to...
Wpadajcie na Discorda, by był zajebisty content. Jeżeli będziecie chcieli więcej takich materiałów z Milixem, to docencie to łapką w górę. Ten odcinek będzie jeden z lepszych chyba.
Ej, dobra, dobra, dobra. Cicho, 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 mam już. No i kupiłem.
Ten odcinek będzie chyba jeden z lepszych.
No, 5 na 10.
<laughs> 5 na 10. Teraz możecie ogólnie w tradzie dawać 20 petów. Wcześniej można było dawać 10 petów w tradzie, co nie?
Nie wiem, nie traduję się w tej grze.
Mógłbyś chociaż potwierdzić.
<laughs> No tak.
No i nowa mapa prezentuje się aktualnie tak.
No.
Ogólnie motyw tego drzewa jednego mi się podoba strasznie.
Imo jedna z lepszych map w Timber Champions, ale bacon.
Co nie? Taki seksowny, znaczy co?
O czymś nie wiemy?
<laughs> Nie, ja też nie wiem o czym, nic nie wiem. Dobra, widzowie.
<laughs> Co ty gadasz?
<laughs> Dobra, widzowie, tu mamy nowy Hell Shop, Flame Axe, czyli płonąca. Agony sikiera i mamy Hell Axe.
No i piekielną.
No, piekielna jest bardzo ładna. Przejdźmy sobie do kraftowania potek. Ogólnie spoko, że potki można kraftować, ale patrzcie, mamy 3 zloty. Ogólnie te zloty musicie kupić za gemy. Milix ma nie kupione, więc wam powiem, bo ja nie pamiętam po ile.
Drugi jest za 1B, a ten trzeci jest za 1 trylion.
I mamy 3 zloty i to działa coś takiego, że mamy craft i tu wybieramy potkę. I za składniki ogólnie ultra laka na 2 godziny wsadzacie i za takie składniki. Według mnie bardzo dobrze, ale minusem tej machiny jest to, że jak ta potka się skraftuje, odbieracie tę potkę i musicie czekać 3 godziny, żeby następną zrobić.
Widzowie, jeżeli w tym materiale będzie 30 łapek w górę wbite, nie wiem, w 3 dni, to Milix ze mną nagrywa Bisarma, co ty na to?
Pół roku druga część.
<laughs> Dokładnie. <laughs> Tu mamy nowe hell jajko za 2.5D. Wiadomo, podstawowe pety, legendy i mitykala. Przejdźmy sobie do petów. Pety mamy aktualnie takie, mamy Fallen Angera, to jest mityka, mam aktualnie 2 Toxic. 2023 Overlorda mam Galaxy, on ma takie statystyki jak Toxic Anger. No i tak wyglądają właśnie te peciki wszystkie. Który najbardziej ci się podoba z tych wszystkich?
No, ten Fallen Angel. O, ten Fallen Angel normalny jest fajny, ale z BGS-a ten niebieski.
Czasy BGS. Kto tu jest za czas... Kto jest z czasów BGS-a, niech napisze komentarz, jestem z czasów BGS-a czy coś w tym stylu, co nie Milix? Dobra, ja dziękuję widzowie za oglądanie tak krótkiego materiału. Ze mną był Milix, pożegnaj się.
Nara.
Wpadajcie na Discorda! Siema!